Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Justyna. Po raz kolejny dzisiaj, słuchajcie, piąteczek, dziewiątego września mamy. Lubię, lubię korzystać kart, z kart właśnie w ten dzień, ponieważ fajnie ze mną rezonują. Nie przeciągając, nie będziemy dzisiaj bablać, bo, bo też mam napięty, napięty swój czas. Temat dzisiejszego filmiku. Czy mogę jej, jemu zaufać? Plus rada aniołków. Słuchajcie, karty zostały już wylosowane. Standardowo tylko dopowiem, że wspomogę się literaturą w, w razie, jeżeli będzie taka potrzeba. Liczę na to, że te karty będą Wam przychylne i naprawdę trzymam za wszystkich kciuki. Potraktujmy taką oczywiście formę zabawy, no w zależności od tego, no ze mną w piątkowe popołudnia, szczególnie w ogóle w piątek, energia, energia kart jakichkolwiek współdziała świetnie. Uważam, że jestem bardzo fajnym i dobrym, dobrym przekaźnikiem ja dla Was. Czytanie jest dla ogółu i kolektywnie, więc nie z każdym będzie współdziałać, więc jeżeli wybierzesz którąś grupę i niestety no, no, no nie będzie dla Ciebie, no, no to bardzo Cię przepraszam. E, tak też może być. Wtedy zapraszam Ciebie na, na czytanie prywatne, e, dlatego że też oferuję taką usługę wtedy w formie nagrania, wysyłam, odpowiadam na konkretne pytania. E, dobrze, może, może nie przeciągając w tym momencie, słuchajcie, jeszcze tylko dopowiem, jutro jest pełnia, piękna pełnia, zachęcam wam, Was do tego, abyście obejrzeli mój filmik, który dotyczy właśnie pełni dziesiąt, na osiach rybki, panna bądź panna ryby, w zależności kto jak, kto jak woli. dziesiątego września będzie miała ona miejsce, czyli jutro o jedenastej pięćdziesiąt osiem. Fajny czas, yy, dlatego też dzisiaj dużo mogę, dlatego próbuję się dzisiaj koncentrować dodatkowo na, na kartach, ponieważ z siłą pełni, gdy księżyc jest coraz bliżej Ziemi i nas, ta energia, ta emocjonalność naprawdę działa, ona... Mm, tak, to jest, słuchajcie, to. E, ok, wszystko już mam przygotowane. E, od jutra, y, powiem tylko taką anegdotę, bo ja to blam blam. Od jutra w ogóle, od, to bodajże jest północ, dwudziesta trzecia ileś tam z minutami, Merkury e, zaczyna redrago, e, re, <laughs> degra, Wchodzi w retrogradację, zaczyna się cofać i w ogóle nagrywałam dla Was dzisiaj, to jest mój czwarty filmik, a tak naprawdę dopiero drugi, który nagrywam przez telefon, będziecie mieć odbicie lustrzane, ponieważ nagrałam dwa filmiki na komputerze, komputer zaszwankował, czy to wina Merkurego, czy mojego, mojego już staruszka, laptopa, tego nie wiem, ale nie ryzykuję w tym momencie już właśnie laptop, yy, przepraszam, yy, telefon, odbicie niestety lustrzane, ale to akurat nic z tego, yy, tutaj nic złego się yy, w tej kwestii nie dzieje. Słuchajcie, kieruję yy, yy, kamerkę na karty, mamy trzy grupy, skoncentrujmy się, słuchajcie, wyciszmy przede wszystkim. Wyciszamy swoje głowy, emocje, koncentrujemy się, patrzymy sobie na, na, już tutaj, o proszę bardzo. Przede wszystkim wyciszamy się, koncentrujemy nasze emocje, nasze głowy na tym, czy na sytuacji, o której chcielibyśmy usłyszeć, czy na problemie, który nas dotyczy, czy na decyzji, którą musimy podjąć. Aczkolwiek temat jest stricte, jest dosłowny. Czy mogę na niej, na nim polegać? Przepraszam, Boże, co ja gadam. Czy mogę jej, jemu ufać? Ja robiłam, tasowałam te karty, przygotowywałam to czytanie względem partnerstwa, związku, ale być może masz bardzo bliskiego przyjaciela, być może jesteś z kimś, z kim nie łączy cię związek, być może jesteście w luźnej relacji, ale pytanie nadal brzmi, czy mogę jej, jemu zaufać? I do pytania jest również rada aniołków. Mam długopis oraz kartkę, tak jak prosił, prosiły niektóre osoby w komentarzach. Postaram się zrobić um, taką czasówkę i, i zaczniemy, i, i zaczniemy od grupy pierwszej. A, przepraszam, no jeszcze tylko dodam. Grupa pierwsza, Tygrysie Oko. Grupa druga, kwarc różowy. Grupa trzecia, nasza Amazonit.
Tygrysie oko, kwarc różowy, amazonit. Więc zaczniemy sobie od grupy pierwszej, od tygrysiego oka. Słuchajcie, świetnie, no mam jeszcze pół godzinki maksymalnie. Ma, nie widać nic. Ok, teraz jest dobrze. Mam nadzieję się wyrobić, zresztą muszę. E, czy mogę jej, jemu zaufać? I, i bardzo Was proszę tutaj jakby o, o momencik, potrzebuję troszkę czasu, żeby, żeby sobie jakby połączyć, bo dzisiaj robię, robię czytanie na trzy karty. Słuchajcie, kapłanka do góry nogami oraz dwójka kielichów. Wiecie co? E, widzę tutaj, że jesteście w jakimś związku. E, jeżeli jesteście w związku, to jest to związek formalny. Jeżeli nie jesteście w związku, e, to widzę oświadczyny. E, jeżeli jesteście samotni, to znaczy, a nie dotyczy to osób samotnych, więc pomijam ten, tą umiejętność, tą, ten, ten tematykę. Tu nie ma, nie ma, nie ma samotności. To nie jest czytanie dla singli. Um, słuchajcie, widzę tutaj, że świetnie ze sobą współgracie. Umiecie bardzo dobrze ze sobą rozmawiać. E, oboje możecie mieć strach, czy to przed życiem, czy to przed ludźmi, a bynajmniej przed jakimiś tam spotkaniami. Ja myślę, że jesteście oboje nadmiernie wrażliwi i oboje cierpicie. Być może któreś z Was choruje na, na depresję. Na pewno któreś z Was bardzo mocno bierze do siebie to, co mówią inni, co myślą inni. Wiecie co? Ja tu widzę energetykę słabą między Wami. Widzę dużo kompleksów. Ktoś z Was, ktoś z Was posiada sporo kompleksów. Myślę, że wiecie co, ja uważam, że w, tych, w tym związku łączą Was problemy, ponieważ oboje macie sporo problemów. Być może ze sobą, w swojej głowie. No mówię, no tutaj naprawdę jest mega taka, taka energia typu jejku, co on powie, co ona powie, tak strasznie przejmuje się zdaniem tego, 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 tego drugiego, trzeciego w sumie człowieka. Um, Gdzieś tam, gdzieś tam próbujecie doszukać się balansu. Ja nie powiem, że tego balansu nie ma, tak, bo macie jakieś tam zrozumienie, próbujecie, próbujecie wspólnie dążyć do pewnych celów, deklarujecie sobie uczucia, możecie niby polegać na sobie, ale uczucia, którymi siebie, i to jest niby prawdziwe partnerstwo, i pogłębiacie swoje uczucia, ale te uczucia są destrukcyjne. Ta miłość jest trudna, jesteście mocno od siebie zależni. Podejrzewam, że właśnie przez to, że łączą was wspólne problemy, wspólny brak we własne siły, w, w siebie samego, e, e, jesteście tak skoncentrowani na, na, samych, na samym sobie, że nie posiadacie takiej troski o, o drugą osobę. To nie jest miłość, to co was łączy. Łączy was zależność od siebie. Dlatego, że widzę tutaj właśnie tą umiejętność prowadzenia rozmów, ale równie dobrze możecie zostać przyjaciółmi i sobie porozmawiać o dręczących was problemach. No come on, że tak powiem. Nie, absolutnie, yy, yy, to znaczy, czy mogę jej, jemu zaufać? Odpowiedź brzmi tak, ale jeżeli, jeżeli jesteście w związku partnerskim, to czas odejść, ponieważ ten związek was nie uskrzydla, nie daje wam nic dobrego. Możecie funkcjonować świetnie w roli przyjaciół, dlatego że z racji tego, że znacie sami i znacie wy wszyscy, znaczy oboje znacie jakby mm, przeszłość skłoniła was do, e, znaczy mieliście ciężkie może życie i przeżycia w swoim życiu, powoduje to zrozumienie jakby waszych emocji. Jeden drugiego świetnie rozumie. Umiecie siebie wysłuchać i sobie doradzić, ale tak naprawdę jeden sam sobie nie jesteś w stanie, sama sobie nie jesteś w stanie pomóc. Ani ta osoba, twój partner, partnerka ma tak dużo problemów sama z sobą, emocjonalnych, że ci nie pomoże, ona ci nie uskrzydli. Anioł mówi do ciebie, czas odejść. Tak samo jak słońce codziennie zachodzi oraz wschodzi, tak samo coś się zaczyna i coś się kończy. Mamy zmierzch I wschodzenie słońca. Słuchajcie, zakończcie to. Możecie sobie zaufać, odpowiedź brzmi tak, więc na odpowiedź, y, tytułową odpowiedź tak, możecie sobie zaufać. Ale jeżeli jesteście w związku, to rada moich kart, odejdźcie. Ten związek Was nie uskrzydla. Zaufanie stricte przyjacielskie. Tak. Zaufanie partnerskie, przyjacielskie. Tak. Jeśli chodzi o związek, to ten związek tu nie przynosi dla Was nic dobrego. Niech się dzieje dla Was jak najlepiej. I tego Wam życzę z całego serca. Grupa numer dwa, kwarc różowy. Czy mogę jej, jemu zaufać? Plus rada aniołka. Odkrywamy karty. Przepraszam, że widzicie wszystko w odbiciu lustrzanym. No tak dzisiaj to bywa. No technika zawodzi. Jutro Merkury zaczyna, wchodzi w retrogradację i się cofa. Stety, niestety. Aha, dobrze. Grupa numer dwa. Eee, chwileczkę się zastanawiam i już Wam mówię to, co ja tu widzę. Partnerstwo piękne. Piękne. Jest to osoba ukochana, romantyczna. E, słuchajcie, jest tutaj um, um, rada, by kobieta um, <laughs> jakby wykazywała większą inicjatywę. Razem świetnie realizujecie marzenia, pragnienia, jesteście spełnieni uczuciowo. E, e, pięknie potraficie współgrać ze sobą na arenie rodzinnej, wspólne mieszkanie. E, e, posiadacie tajemnice, których, których strzeże, strzeżeć, strzeżecie, dobrze mówię? Mm. Są tu jakieś ukryte, owszem, sprawy, no ale no, no wiadomo, że, że każdy mimo bycia w związku, bo tu widzę definitywnie związek, dużo uczuć, e, mimo e, e, tego, no wiecie co?
Piękny, wspaniały, piękny, wspaniały związek, niby pełen uczuć, ale owiany tajemniczością. A mam wrażenie, że gdzieś tam jakaś destrukcja w tym momencie się tu wdaje. Mam wrażenie, no mimo to, że czujecie swoją bliskość, jesteście otwarci na drugiego człowieka, to tu jest jakiś lęk przed miłością. I wiecie co? Albo to jest wasz drugi związek i boicie się zaufać temu drugiemu człowiekowi, ponieważ być może rola kochanka, kochanki bardziej was satysfakcjonuje, czyli związek pod tytułem spotkajmy się rozrywkowo i nie oczekuj ode mnie nic więcej, żadnego zaangażowania emocjonalnego, być może tu Was to satysfakcjonuje, ale emocjonalnie świetnie właśnie potraficie się zrozumieć. Y, y, czy mogę jemu, jej zaufać? E, łączy Was na pewno romans. Ja mam wrażenie, że nie, dlatego że jest tutaj dużo, przepraszam, kłamstwa. Wasze działania często bywają błędne. E, e, oboje, oboje, e, oboje bronicie się przed usamodzielnieniem, przed... W, y, y, mam wrażenie, że któreś z Was jest postawione pomiędzy jakimś ważnym celem, decyzją. A może Ty bądź Twój partner tkwi w jakimś związku, z Wami jest z, do skoku, łączy Was tutaj romans. Um, um, jest dużo niejasności na pewno. Czy mogę jemu, jemu zaufać? Jeżeli któreś z Was jest samotne, to odpowiedź moja brzmiałaby nie. Dlaczego? Dlatego, że ta osoba, która jest samotna, darzy uczuciami osobę, która jest w związku e, i uważam, że właśnie Wy samotni jesteście pełni oddania, natomiast Wy w związku no, szukacie tylko zabawy. W zależności od tego, e, którą stroną jesteście, no, no i właśnie, no, no tak lub bądź nie. Osoba, która jest samotna tu między wami w tej relacji, nie, nie ufajcie jej. Jeżeli jesteście um, Bo ona jakby będzie pragnęła Was tylko dla siebie, będzie tu próbowała Was osaczyć. Brakuje tutaj jakiejś takiej dziwnej samodzielności. Jedno z Was na pewno chce, jest uzależnione od drugiego. Widzę tutaj romans. Tak, partnerstwo, ale w formie y, y, romansu. Y, anioł pyta się Ciebie, czego pragniesz? E, jakie są Twoje pragnienia? Musisz je określić, aby spełnić swoje marzenia. Ja myślę, że tutaj nie do końca jesteś szczęśliwy. Między młotem a kowadłem. Nie ma tutaj w tej, w tej grupie drugiej niczego czarne na białym. Tak chcę zaufać, ale, albo się, ale się boję. A może zaufałam, zaufałem, ale ta osoba mnie zawiodła. A może, no może to jest na takim zasadzie. Ym, obawiasz się czegoś tutaj absolutnie. Może masz złe przeżycia właśnie z przyszłości. Ktoś ciebie zawiódł, ktoś cię rozczarował. Ym, pora dojrzeć, pora w końcu wejść w dorosłe życie. Pora podjąć pewne działania, te słuszne. Ym, może czujesz, że druga osoba jest twoim wrogiem, może czujesz, że właśnie coś przed tobą skrywa. Nie mogę jednoznacznie określić, to znaczy gdybym miała jednoznacznie określić, czy mogę jej, jemu zaufać, to powiedziałabym na razie nie. Nie mogę powiedzieć nie. Na razie nie, dopóki nie określisz swojego pragnienia, nie określisz tego, co czujesz, na co jesteś gotowy, na co zasługujesz, jakie masz marzenie, czego w życiu chcesz, bo myślę, że stoisz na rozstroju, na rozstaju dróg i sam nie wiesz, nie wiesz, czego chcesz, e, e, no to tutaj ciężko jest odpowiedzieć na, na to pytanie. Tak czy śmak, niech dzieje się jak najlepiej dla grupy, grupy drugiej. Grupa numer trzy, e, Amazonit. Czy mogę jej, jemu zaufać? Czy mogę jej, jemu ha, zaufać? O mama, o mama mia, zielona pietruszka. E, śmiechem, żartem. Bądź ze sobą szczery. E, chyba żyjesz w jakiejś, chyba żyjesz w jakiejś iluzji, co? Chyba sam siebie oszukujesz, oszukujesz. Zaraz zobaczymy. Słuchajcie, wiecie, kogo ja tutaj widzę?
Widzę dużo, znaczy widzę, nie dużo. Widzę brak dojrzałości emocjonalnej, widzę dużo plotek, oszczerstw. Jedno z Was chce Wami rządzić, widzę despotyzm, egoizm, widzę dużo arogancji. Król mieczy oraz król kielichów odwrócony, więc i intelekt, kłamstwa absolutnie. Król kielichów odwrócony, czyli emocje nie są, nie są szczere. Wydaje mi się, że osoba, z którą jesteście, bądź jesteście to Wy, bo energia może działać obustronnie. E, Tutaj jest tylko i wyłącznie zaspokajanie własnych kaprysów, własnych zachcianek kosztem wręcz partnera. Dużo hipokryzji, e, kłótni, nieporozumień. Naprawdę, jest to związek, jeżeli w nim tkwisz, czy to przyjacielski, czy to emocjonalny, czy tylko seksualny. Trudny oraz absolutnie nieharmonijny. E, osoba nie dotrzymuje słowa, jest wiarołomstwa mnóstwo, jest wyrafinowanie. Nawet, słuchaj, człowiek jest bezwzględny. E, masz olbrzymie trudności w porozumieniu się z tym kimś. Tutaj są jakieś e, tajemnice, e, obietnice bez pokrycia. E, nie. Czy mogę jej jemu zaufać? Nie, nie i jeszcze raz nie. Hańba, wstyd, niebezpieczeństwo skandalu. Mam wrażenie, że ta osoba, jeżeli ty nie zrobisz dla niej tego, czego, co ona oczekuje, bądź odwrotnie, tak, to po prostu bez mrugnięcia okiem to będzie mnóstwo plotek na twój temat, skandal, jeden wielki skandal. Jest tu bardzo, ale to bardzo... E, osoba jest pozbawiona skrupułów, jest nieuczciwa, tu jest, tu, tu tutaj nie ma jakiejkolwiek wrażliwości, mnóstwo gniewu, jest tu mnóstwo manipulacji. E, e, słuchaj, tu zimno, wyrafinowanie, brak jakichkolwiek uczuć, naiwność, e, niesłowność. Czy mogę jej jemu zaufać? Nie. Ten związek jest bardzo egoistyczny, ta relacja, zależność od siebie. Absolutnie nie. Rada od mojego aniołka, zresztą już odwróciłam, ale może widzicie bądź nie. Bądź ze sobą szczery, szczera. Spójrz w głąb swego serca, dowiesz się, jaka naprawdę jest sytuacja. Możesz bezpiecznie przyjąć tą prawdę. Naprawdę nie bój się odejść, a powinieneś, powinnaś. Aniołki cię wesprą, poprowadzą cię nie, przez te niezbędne zmiany. Mogą być one trudne, ponieważ albo ty, albo ta druga osoba na pewno poczuje się mocno skrzywdzona, wykorzystana. Yy, yy, bo tu jest, mówię, tu jest mnóstwo manipulacji.
Anioły dodadzą Ci siły, dodadzą Ci odwagi. Nie bój się. Skup się na tych pragnieniach, na tych emocjach, które potrzebujesz Ty. Nie dawaj siebie, bo tu dajesz tak dużo siebie samego, zatraciłeś, zatraciłaś się tak strasznie w tym wszystkim, a ta relacja jest totalnie fałszywa. Nie ma tu nic, absolutnie nic dobrego. Czy mogę jej, jemu zaufać? Nie, nie, jeszcze raz nie. Niech się dzieje jak najlepiej dla grupy trzeciej. Dziękuję Wam za wysłuchanie. Życzę Wam wszystkim spełnienia wszystkiego, co dobre. Bądźcie przede wszystkim szczerzy i życzliwi wobec siebie. Spełniajcie swoje marzenia, swoje pragnienia, a, a potem przyjdzie, mm, przyjdą kolejne szczeble, by, byście mogli czuć satysfakcję z dalszego, z dalszych planów oraz realizacji zamierzonych celów. Życzę Wam udanego weekendu. Jeszcze raz posłuchajcie mojego filmiku dotyczącego pełni księżyca w znaku ryb, która będzie miała miejsce jutro. Filmik jest z wczoraj. Dzięki, subskrybujcie, bądźcie ze mną. Dziękuję Wam, że jesteście. Bardzo Wam dziękuję. Wszystkiego dobrego. Przesyłam Wam mnóstwo pozytywnej energii. Pa, hejo!